Jo, z tej strony Buniek. Witajcie w Akademii Przywoływaczy. Dawno nic nie było. I jako że najczęściej pojawiający się u mnie pytaniem od was jako od widzów dotyczącym LoLa, dotyczącym tak naprawdę Akademii Przywoływaczy, jest to jakie runy, jaki build, jakie masteries. Dlatego wyprowadzę wam trzy poradniki, jak co dobierać. Pierwszym poradnikiem będzie jak dobierać runy, tak żebyście samemu byli w stanie dobrać sobie runy do postaci, którą gracie i nie zadawali w kółko tego samego pytania. Obecnie runy tak samo jak i masteries, dlatego że jest ich po dwadzieścia stron i tak samo buildy. Dobiera się od tego według tego, jak masteries i runy dobieramy według tego, jak rozpoczynamy grę, przeciwko komu rozpoczynamy grę, z kim rozpoczynamy grę i jaki jest, jaki jest nasz styl grania. I oczywiście jeszcze kim rozpoczynamy grę, to jest najważniejsze, oczywiście jaką postacią, ponieważ wiadomo, że do postaci A P nie dostosujemy run A D, chociaż od tego też są wyjątki, o których za chwilę. Najpierw zacznijmy od tego, no, jak wiecie, mamy bardzo prosty podział w tym momencie, czyli top, mid, jungler, e, A D carry. Właściwie wolę nazwać ten podział inaczej. Dwa razy solo lane, e, A D carry, ten duo bot i jungler. To jest tak, jak ja to nazywam, bo ponieważ w tym momencie tak się e, pomieszał mid lane z top lane'em, tak się do tej pory mówi w sumie, że nie ma to większego znaczenia, czyli dwa solo lane'y, mamy dwa solo lane'y, jungle i duo lane. I w tym momencie tak naprawdę jak dobieramy runy pod jaką postać. Powiedzmy idziemy na jeden z solo lane'ów, bierzemy Bruisera. Ok, Bruiser jest, powiedzmy nasz Bruiser jest postacią, która głównie polega na autoataku albo na jest A D casterem. Co wtedy? Wtedy bardzo prosto dobieramy, ponieważ możemy użyć spokojnie na przykład Armor Penetration Marków. Boom, mamy pierwszą runę. Ja mam pierwszy zestaw run. E, możemy również dobrze, równie dobrze tutaj użyć, jeżeli mamy problemy z last hitowaniem, zwłaszcza z autoataku, możemy użyć tutaj po prostu e, attack damage'u. Boom, też działa. Jakkolwiek byście nie założyli, to jest tutaj w tym momencie jest to uzależnione od waszego stylu grania tak naprawdę. Jeżeli potrzebujecie, jeżeli jesteście pewni swoich last hitów, to wtedy nie musicie ładować dodatkowy attack damage, ale dużo bardziej wam się przyda armor penetration. To jest zdecydowanie dużo, dużo lepsze. Dalej mamy Seale i tutaj jest zazwyczaj zagadka, jakie wziąć Seale. Zauważyliście, że gracze na wyższym poziomie mają po... stosują trzy cztery strony, różne strony z runami dla jednego czempiona. Oni tam piszą w poradnikach, że stosują głównie takie. Dobrze, to jest e, Oni napisali w poradniku dla większości, powiedzmy dla siedemdziesięciu czy sześćdziesięciu procent przypadków. Ba, nawet dla pięćdziesięciu procent przypadków. Ale są wyjątki od tego. Ja zazwyczaj, jeżeli idę na top, zazwyczaj idę jakimś tankowatym bruiserem. I tu się naradza pytanie, przeciwko komu będę walczył. Dlatego, że Seale stosuję jako runy takie obronne raczej, niż jakoś bardziej wspomagające mój ability power, czy moje jakieś inne, jakiekolwiek inne statystyki. E, dlatego tutaj stosuję głównie jakieś runy e, defensywne. I zazwyczaj stosuję tutaj dwa rodzaje run. E, pierwszym jest, jeżeli idę przeciwko postaci Heavy A D Early, czyli Renekton, Xin Zhao, um, nie wiem w sumie co, co bije jeszcze, y, Tryndamere. To są postacie Heavy A D Early. E, wtedy na pewno stosuję runy na armor. To jest, to macie jak w banku, zastosuję te runy. E, jeżeli idę przeciwko postaci bardzo e, late A D e, albo jakiejś hybrydzie czy coś takiego, możemy zastosować powiedzmy początkowy armor cztery czy pięć stron i resztę dorzucić healtha. Health zawsze się przyda, chociaż ten health moim zdaniem tutaj wtedy nie będzie potrzebny. W ogóle jeżeli postać jest late game A D, to wtedy ten armor na początku nie jest aż tak ważny w przypadku solo lane'u. Eee, jeżeli mamy zamiar tankować creepy albo robić tower dive'y, też polecam wziąć armor bardziej e, tutaj na Sealach. Jeżeli zaś walczymy przeciwko postaci A P, jakiemuś casterowi A P albo postaci z bardzo dużą liczbą true damage'u, która głównie bije true damage, na przykład Darius, na przykład Olaf, wtedy w przypadku e, Seali polecam wziąć health per level. Dlatego, że postacie z true damage'em zazwyczaj nie robią aż takiego dużego damage'u e, na poziomach od jeden do pięciu. E, Na szóstym levelu już, już mamy całkiem fajny health z tego, plus Masteries, jeżeli dołożymy do tego defensywne, moim zdaniem dużo lepiej się spisuje przeciwko postaciom z true damage'em i przeciwko postaciom A P. E, dlatego, że po prostu mamy ten, ten health, mamy to zdrowie, które dużo lepiej nas broni, niż tutaj byśmy dali na przykład Magic Resisty, które są akurat nie e, drugorzędnymi runami w przypadku Seali. Więc tutaj by się to nie opłacało. Moim zdaniem lepsze tutaj jest akurat stosować health. Ok, e, kolejną, e, kolejnymi runami są glyfy, czyli runy niebieskie. Są to runy, ja to nazywam utility runami, dlatego że one w sumie są takie, które mają nas pomagać albo w walce, albo w sustainie na lane'ie.
I w sumie tyle. Ja tak traktuję tą część run i zazwyczaj w większości buildów spotkacie, że tak właśnie jest. Tu się stosuje runy na cooldown, tu się stosuje runy na ability power, na magic resist. Więc tak, jeżeli walczymy przeciwko ciężkiej postaci A P, bardzo mocny burst albo e, tak dość mocny poke A P, wtedy możecie zastosować tutaj e, Magic Resist e, glyfy. Nie, o, nie ma najmniejszego problemu, jeżeli się boicie czegoś takiego. Dalej mówimy o top lane. E, wtedy stosujemy Magic Resist glyfy. Ja stosuję bardzo rzadko Magic Resist glyfy, dlatego że jeżeli walczę przeciwko postaci A P, zazwyczaj mam e, Seale na health i nie bardzo się przejmuję tymi właśnie Magic Resistami. Um, możecie je stosować, nie musicie. Ja w tym przypadku wolę stosować to w coś innego. Jeżeli jest to postać A D, to wtedy stosuję tutaj faktycznie Magic Resisty, bo takie mam akurat nie runy, nie mam kupionych żadnych innych, które by się w tym momencie sprawdziły. W sumie nawet nie wiem, które by się sprawdziły. A które Magic Resisty wybierzecie, czy to są per level, czy to są flaty, to jest zależne tak naprawdę od was, od waszego stylu grania. Jeżeli, jeżeli macie zamiar w, bardzo wcześnie cisnąć przeciwnika, który jest A P, Magic Resisty flaty są jak najbardziej. Jeżeli macie zamiar tylko praktycznie farmić, czekać powiedzmy tam do dziewiątego levelu i powyżej, żeby dopiero coś zrobić, to wtedy Magic Resisty per level są dużo lepsze, ale to wymaga trochę bardziej bezpiecznej gry przeciwko postaci A P. Jeżeli nie gram przeciwko postaci A P, to w tym momencie tutaj w tym miejscu, nie wiem, stosuję zwyczaj Magic Resisty albo Ability Power per level. Dlaczego per level? Dlatego, że postacie, którymi ja akurat nie gram, zazwyczaj są mocne w, w mid game'ie i w late game'ie. Czyli takie jak Singed, Rumble, Vladimir, e, Kayle. Moim zdaniem Kayle dominuje obecnie w mid game'ie, late game'ie. E, nie tak jak kiedyś w early game'ie też. Tak czy siak, stosuję tutaj w tym momencie Ability Power per level. E, nie opłaca mi się stosować flat Ability Power, są one dość słabe w tym przypadku, więc w sumie tyle mam do powiedzenia. Dalej, kwintesencje. Kwintesencje to jest zawsze sprawa sporna. Jakie kwintesencje są najlepsze dla danej postaci? Jakie kwintesencje zastosować? Tu jest naprawdę bardzo dużo sprawy spornej i tak naprawdę kwintesencje możemy dobierać do woli i tutaj nie ma czegoś takiego. Tu jest dopiero zależność naszego stylu grania. Jeżeli gramy przeciwko, nie wiem, postaci, która bardzo wcześnie wbija dużo damage'u, zwłaszcza A P damage'u, dobrym wyborem byłby trzy razy kwintesencję na zdrowie flat. Bam. Przeciwko, jeżeli zastosowaliśmy trzy razy kwintesencję na health, plus powiedzmy seal na health per level, to w tym momencie praktycznie jesteśmy chronieni przed Dariusem. Jeżeli złożymy jeszcze armor gdzieś po drodze, to Darius może nic nam praktycznie nie zrobi. Tak samo Olaf.
Też oni głównie polegają na true damage'u ze swoich skilli. I ten, oczywiście jedną kontrą na true damage jest stakowanie health, stakowanie żyć. Także to jest na przykład taki dobry pomysł. To jest jeden z, jeden z takich pomysłów, jeden z takich buildów, że tak powiem. Jeśli na przykład potrzebuję dużo mobilności, ja na przykład lubię mieć dużo mobilności na Kayle, lubię mieć dużo mobilności przeciwko mm, dość szybkim junglerom, którzy, takim jak Hecarim czy Udyr, którzy wyskakują po prostu, nie mają tego dasha, ale biegną w naszym kierunku. Wtedy warto stosować kwintesencję na Move Speed. I wierzcie mi, też w większości przypadków się sprawdzą. To są takie uniwersalne kwintesencje. Jednakże są one na pewne postacie są one nieprzydatne. Na przykład jeżeli postać ma nasza dasha, tak jak Irelia, wtedy Move Speed nam jest kompletnie niepotrzebny dodatkowy. Mamy dasha, mamy slowa. Niepotrzebny nam jest w ogóle Move Speed, będziemy chcieli, mamy gap closer, jest ok. Jeżeli chodzi na przykład o lifesteal. W przypadku lifesteala to tutaj raczej trzeba myśleć o postaciach A D, A D carry, które polegają praktycznie, które mają bardzo wcześnie dużo A D, czy to z run, z run, z Masteries i z bardzo wczesnych itemów, które nie, nie, oni nastawiają się na, na to, że będą tankować na początku, albo że muszą być bardziej wytrzymani. Oni mają wbijać damage i to jest tyle ich interesuje, mają support od tego, żeby ich chronić. E, więc tutaj tak się to ma. Jeżeli mamy problemy z hitowaniem, naprawdę mamy, jeżeli, jeżeli mamy problemy z hitowaniem i to jest nieważne, czy to jest postać A D czy A P, to możemy zastosować e, glyfy na attack damage, na physical damage. Da nam to dodatkowe sześć i osiem dziesiątych A D, które w początkowych fazach gry jest naprawdę mocne. E, możecie się śmiać, dlaczego powiedziałem na postać A P? E, dlatego, że nie wiem, czy ktoś z Was w ogóle kiedykolwiek słyszał o tym, jakie Froggen stosuje czasami runy na Anivii. Na przykład jeżeli gra przeciwko postaci, która ma silence, albo jeżeli nie jest pewny tego, że będzie w miarę pewnie oczyszczał falę minionów. Albo, nie wiem, tam jest dużo sytuacji, to już gracz sobie musi sam przeanalizować mecz, zanim on się zacznie. Jak jest pikowanie czempionów, w tym momencie musicie analizować mecz i sami sobie dobierać. I Froggen wiem, że stosuje runy na A D, dla dodatkowego harasu z autoataku, dla lepszego last hitowania. I Anivia to jest postać A P, on ją buduje dalej, ma normalny build pod A P, jednak stosuje runy pod A D. Nie wiem, czy to są glyfy i marki, czy to są tylko i wyłącznie same glyfy, czy to są i wyłącznie same marki. Tak czy siak stosuje je. I działa. I nie mówcie, że nie działa, bo będzie działać. Jeżeli chodzi o inne runy, jeżeli mamy castera A D, który ma bardzo dużo bazowego A D, możemy stosować również na przykład runy na Armor Penetration.
Kiedyś stosowałem je na Caitlyn, mm, bardzo często grając przeciwko zwłaszcza Tarikowi yy, i Jarvanowi, to stosowałem właśnie takie runy na Caitlyn, że miałem bardzo dużo armor penetration. Miałem bardzo mało bazowego A D, ale praktycznie po pierwszym, drugim powrocie i w mid game, gdzie Caitlyn w mid game jest, nie jest mocnym czempionem, e, to mid game mojej Caitlyn, która miała bardzo dużo armor penetration, był bardzo silny. Ale to wiązało się z ko- kosztem, to był koszt takiego wczes- takiego early game'u. Zrezygnowałem z early game'u na rzecz mid game'u. To były pewne skrajne sytuacje, ale tak czy siak działały. E, No i oczywiście standardowo można stosować tutaj ability power, e, flaty dla postaci kastujących e, i wykorzystujących skille ability power. Możemy stosować spokojnie te kwintesencje. Ja stosuję bardzo rzadko na postaciach A P. Jakoś wolę bardziej polegać na itemach od A P niż na runach, które dają nam tylko piętnaście. Zamiast tego właśnie wolę wziąć health, albo wolę wziąć move speed. Move speed jest zdecydowanie dużo lepszy moim zdaniem na postaciach A P, dlatego że one naprawdę muszą się pozycjonować. cztery i pół procent move speedu. Dla was może być to mało, ale na przykład dla takiego Ryze'a, który ma bardzo krótki zasięg ze speli i z autoataku, taki dodatkowy move speed naprawdę mógł być bardzo przydatny. Albo jeżeli jesteście Singedem, którego, który musi non-stop uciekać, albo sprawiać wrażenie, że on ucieka, że go gonią, e, to ten, te parę procent move speedu, które nam przewaga nad przeciwnikiem, naprawdę jest to dużo. Um, co jeszcze? Aha, i jeszcze zostałem jedne kwintesencje do omówienia tak naprawdę, ale to są już takie gold per ten. Nie widziałem jeszcze, żeby stosował je ktoś inny poza supportami, tak naprawdę. I to są kwintesencje, które spotkacie na supportach. Tylko i wyłącznie chyba. Chyba że ktoś sobie chce dorobić ekstra, ale wątpię, żeby to była jakaś duża kwota. Już lepiej nauczyć się, wziąć sobie dodatkowe runy na attack damage, nawet jeżeli jesteście postacią A P, i lepiej last hitować. Lepiej na tym wyjdziecie na pewno niż brać gold per ten. To jest trzy gold per ten, to wychodzi wam jeden gold na trzy sekundy, no coś takiego. Na trzy i trzy dziesiąte sekundy. Wam wychodzi jeden gold na trzy i trzy dziesiąte sekundy dodatkowy. To jest stosunkowo mało dla lanera, zwłaszcza do solo lane'ów. E, Dla junglera i dla supportów to może być całkiem sporo. W sumie ja mam wam tyle do przekazania. Powiedziałem wam mniej więcej, jak składać buildy, jak dobierać buildy run. E, Pewnie będziecie mieli masę pytań, na przykład jak, jak dobierać build przeciwko takiej postaci, jak dobierać build przeciwko takiej postaci. Ale tak naprawdę siądźcie sobie sami i zastanówcie się dwa razy. E, powiedzmy, pikuję Władimira. Mam pierwszy pick Władimir. No ja nie wiem, co piknie przeciwnik. Okej, przeciwnik piknął Xin Zhao. Xin Zhao przeciwko mnie na topie Władimirowi. Już wiem, że stosuję na pewno yy, No, złożę wam przy, przykładowy taki build. Na pewno wiem, że seale będą na armor. To jest jak, jak nic, jestem pewien, że seale, moje seale będą na armor. E, jako że będę próbował uderzyć e, w mid game, late game, wezmę Magic Penetration na pewno na markach. E, jako dalej, że uderzam w mid game, late game, bo wiem, że Władimir jest postacią late game. E, Xin Zhao traci na swoim powerze w mm, late game'ie, więc na pewno będę miał przewagę nad nim później, tylko musimy doprowadzić do tego late game. Ale jak, skoro będę szedł late game, ability power per level. Co do kwintesencji, i widzicie, i tu jest właśnie e, taka sprawa sporna. Xin Zhao ma dash. E, dzięki temu, że ma dash, łatwo do nas zaskakuje i bardzo łatwo może po prostu wbić nam ileś tam tego damage'u. Tutaj mamy do wyboru. Jeżeli chcemy go e, harasować wcześniej, chcemy wzmocnić nasze Q, czyli leczenie na Władimirze, e, zwiększyć nasz damage z E, R i W i Q oczywiście przy okazji też, możemy wziąć Ability Power. Jednakże wiem, że to jest Xin Zhao, wiem, że to jest e, early game bitch, czyli jak dla mnie te runy na Ability Power są w ogóle niepotrzebne. Wiem, że nawet jeżeli ja go będę harasował, to i tak doskoczy i zabierze mi tyle samo H P, co e, jego cztery razy spelami poszczuje. Tak jest w early game, bo tutaj nastawiam się na early game. Mid game to już zakładam, że turret, który jest zniszczony, i się grupujemy. Więc tutaj ja rezygnuję, ja wiem, że mogę zrezygnować z Ability Power. E, bo jest mi on kompletnie potrzebny. Plus piętnaście Ability Power, hmm, poczekajcie, do mid game'u powinien mieć przynajmniej sto pięćdziesiąt, sto Ability Power z itemów, coś takiego. Więc piętnaście mi tutaj nie robi różnicy. Zamiast tego lepiej jest wziąć albo dodatkowy Magic Penetration, który tutaj nie mam, albo Physical Damage lepszego, lepszego last hitowania i ewentualnie jeżeli Xin Zhao będzie na nas dashował, to możemy go zawsze jakoś mu uciec, jakoś tam odsunąć się od niego za pomocą naszego W i zawsze tymi dwoma, trzema autoatakami go, wiecie, uderzymy i to jest zawsze plus jakiś damage. On nie jest, on nie jest nastawiony całkowicie prawdopodobnie na to, żeby mieć armor, żeby w ogóle budować jakiś armor, więc ten dodatkowy mały atak damage pomoże nam last hitować i harasować przeciwnika. Jednakże ja w tym przypadku zdecydowanie użyłbym move speed. A dlaczego move speed? Dlatego, że po prostu mogę się trzymać z daleka, w odległości jego dasha od, y, ode mnie, w takiej w miarę bezpiecznej odległości i, i szybko podchodzić do minionów, brać last hit, czy używać skilla, albo nawet na samym Xin Zhao i cofać się. Tak samo w przypadku ganku. E, Xin Zhao, jeżeli jest na lane, to on potrafi nas doskoczyć i nas podrzucić. Przy okazji zdejmuje nam armor. <clears throat> Więc to może być problem. E, jeżeli, wiecie, Chciałoby się tak naprawdę wszystkie, wszystkie możliwości rozkminić. Nie wiemy, jaki jest jungler. Tutaj musielibyście zobaczyć to. Jeżeli junglerem byłby Hecarim, zdecydowanie użyłbym e, w tym momencie na pewno nie move speed, a użyłbym health. E, dlatego, że ten dodatkowy health by nam się przydał, ładnie by się stakował z armorem, plus e, dodatkowy damage bodajże ma Władimir od healtha e, za pomocą swojego W, które notabene i tak się maksuje jako ostatnie. Ale tak czy siak, no zawsze dodatkowy health. Ładnie by się stakował z armorem. No a jak był, nie wiem, powiedzmy Maokai. To w tym przypadku zdecydowanie move speed, dlatego że Maokai, nawet jeżeli do nas e, doskoczy, to i odrzuci nas lekko do tyłu, to w tym momencie możemy odpowiedzieć Ghost, Flash, coś takiego i będziemy szybsi od niego tak czy siak. E, możemy łatwiej uciec. Oni nie będą nas gonić, nie będą robić tower dive'u na Hama. Jeżeli nawet będą robić, to my jesteśmy o te, nie wiem, cztery i pół procent szybsi, zakładając, że mamy oboje, oboje buty jedynki. E, jesteśmy o te cztery i pół procent szybsi. To wyrównuje duże różnice. To macie prosty przykład, jak ja dobieram buildy run, jak gram różnymi postaciami, analizuję po prostu, przeciwko jakim postaciom przychodzi mi się zmierzyć na lane. Jeżeli na przykład mam tak, że o, dzisiaj sobie pogram Kayle, no nie, cały, cały dzień będę grał Kayle. Robię sobie trzy stronki z runami, zmieniam tak, żeby dopasować je do Kayle. Dlaczego trzy, a nie sześć? Dlatego, że zawsze muszę mieć w zapasie to, że albo Kayle zostanie piknięta, zbanowana, albo nie będę miał pozycji, żeby nią grać. Czyli powiedzmy, nie wiem, wysłali mnie e, na A D carry. Jestem last pickiem, został mi A D carry, a ja nie mam Kayle, a nie będę grał Kayle pod A D, bo nie mam takiego setupu. Okej. To jest z mojej strony trochę długo i przynudnawo, ale tak się stosuje mniej więcej buildy z run. Dlatego jak mnie pytacie, jakie runy na kogoś stosować, to ja w tym momencie po prostu mam sieczkę w głowie, bo tak, dobrze, jakie runy pod to, pod tamto, okej, to ci napiszę. Ktoś tam się mnie zapytał, da, pod, runy pod Dariusa A D. No to okej, a Darius A D. E, a zrobię, zrobię wam nawet teraz. Skasuj. Gramy Dariusem pod A D. Easy enough. Mm, tutaj physical damage. Darius ma dość sporo, chociaż wiecie co, nawet nie. Nawet nie pełny. Physical damage plus armor penetration. Ja bym to zrobił w ten sposób. Seale. Tu zależnie od tego, przeciwko komu walczycie. Postać A P biorę health. E, postać A D biorę armor. To jest kwestia tego. Powiedzmy, że gram przeciwko Singedowi. Biorę health. E, w tym przypadku no, gram przeciwko Singedowi, więc ability power. Wiem, że Singed nie jest bardzo silny przed szóstym levelem, więc e, biorę sobie Magic Resisty cztery e, flaty i E, resztę, bo tu, tu wziąłem Ability Power. E, Magic Resisty per level. Dobrze mi się będzie walczyło z Władimirem na pewno. E, z tym Singedem. Z Władimirem w sumie też, to jest też dobre na Władimira. Chociaż na Władimira tutaj bym wywalił to Magic Resisty wczesne na rzecz tych e, per level całkowicie. E, jeżeli chodzi o kwintesencję, to tutaj tak, gram przeciwko Singedowi. E, na pewno będzie używał Ghosta, na pewno będzie na ulcie będzie szybszy i w pięćdziesięciu procentach przypadków, zależy od tego, na jakim jesteście poziomie. Jeżeli jesteście w wyższej części złota i powyżej, czy powiedzmy dywizja druga złota i powyżej, to jestem prawie pewien, że Singed będzie używał run na move speed. Jeżeli jesteście poniżej, to jest to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czy on będzie miał, czy nie. Ja zazwyczaj mam, ale też to jest, to nie jest reguła, że mam. E, I tutaj się naraża pytanie, które, które stosować. Jeżeli chcemy się z takim człowiekiem ganiać, jesteśmy pewni, że go zabijemy, jesteśmy pewni naszego umiejętności, dlaczego nie wziąć move speed? Będzie nam łatwiej go ganiać. E, jeżeli nie jesteśmy pewni, to możemy tutaj zastosować wszystko w sumie. Ja proponuję physical damage, skoro tutaj zastosowaliśmy armor penetration i attack damage, e, to w tym momencie boom, macie attack damage, ułatwione last hity, dodatkowe A D, a Darius się skaluje tylko i wyłącznie od A D. Macie gotowy zestaw run na e, Dariusa. To oczywiście nie jest zestaw run, który będzie działał przeciwko każdej postaci, bo jeżeli na przykład wyskoczylibyście teraz na Renektona, to macie przesrane. Eee, chyba że go zrobicie mu outskill, ale moim zdaniem Renekton, jakbyście mieli taki build, to Renekton was zjadł. Bo ten Magic Res byłby nie, kompletnie niepotrzebny na lane. Eee, ten Health to może jeszcze, jak cię mogę, jest ok. Eee, ogólnie marki i kwintesencji są ok, ale tutaj cała, cała ta część jest po prostu bezużyteczna przeciwko Renektonowi, który też skaluje się wyłącznie, tylko i wyłącznie od A D. W sumie jego ult się skaluje do A P, no ale come on, kto zwraca uwagę na jego ulta. Więc tyle, no. Tak się, tak się dobiera buildy. Ja sobie tu zaraz przywrócę mój stary build, bo tutaj był mój build na A D carry. A z wami się już żegnam, trzymajcie się, mówi dla was Buniek. Życzę wam miłego dnia.